Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ajan z karczmy Ajantisa i zapraszam na kolejną dwieście czterdziestą tygodniówkę. A w dzisiejszym odcinku redditowy konkurs nekromantów, aktualizacja moda Genesis dwa zero plus, sezonowa ankieta Keśka oraz rekrutacja w serwisie Blizzone. Jeden z najbardziej popularnych serwisów informacyjnych o Diablo, czyli Reddit Diablo, ogłosił kilka dni temu ciekawy konkurs, w którym do wygrania będzie dziesięć jubileuszowych monet Diablo, które dostępne były tylko na BlizzConie, a także plakat z nekromantą i podpisami również przywieziony z BlizzConu. Aby spróbować wygrać swoją monetę, należy wymyślić nową cechę specjalną dowolnego przedmiotu w grze, która będzie zarówno wzmacniała naszą postać, jak i w pewnych sytuacjach osłabiała ją. Na przykład oblicze Andariel zwiększa obrażenia trującej Nowy, ale zwiększa także otrzymane od potworów obrażenia od ognia. Aby spróbować swoich sił w drugim konkursie, należy przygotować obrazek z symbolem serwisu Reddit, postacią snu stworzoną w klimacie nekromantów. Oba konkursy zakończone zostaną czwartego stycznia. Bishoyo po raz kolejny zaktualizował swojego moda Genesis dwa zero plus do drugiej części Diablo.
Podczas ich zabijania rozbił oczywiście także pierwsze liczniki namaszczające zabite stwory.
Tym razem zmian niewiele, a konkretnie dodanie trzech nowych klasowych rękawic, zmiany w balansie oraz naprawy kilku pomniejszych błędów. Link do Genesis oczywiście pod filmem. Po raz kolejny przed rozpoczęciem nowego sezonu Kesiek ogłasza ankietę, w której pyta o postać, którą macie zamiar zagrać w dziewiątym sezonie.
Siema, siema, witam, się patch dwa cztery trzy oraz sezon dziewiąty są obecnie w fazie testowej i
Osoby, które wezmą udział w ankiecie i skomentują film Keśka, będą miały szansę na otrzymanie drobnych blizzardowych upominków. Chyba największy polski serwis traktujący o grach Blizzarda, czyli Blizzone, ogłosił kilka dni temu rekrutację do wszystkich swoich działów. Jeśli zatem jesteś fanem gier zamieci, umiesz pisać i chciałbyś pomóc w rozwoju serwisu, to zachęcam do przesłania swojej kandydatury. Z pracą nie wiąże się oczywiście żadne materialne wynagrodzenie, ale mając na uwadze bardzo dobre kontakty Blizzone z przedstawicielami Blizzarda, przypuszczam, że naprawdę aktywny redaktor będzie mógł liczyć w przyszłości na drobne upominki. I to wszystko w dzisiejszej dwieście czterdziestej tygodniówce. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek już za tydzień, a na koniec mała ankieta. Czy ktoś z Was planuje spędzić Sylwestra przy diabełku?
Będę grał w grę. Tomb Raider.
Odpowiedzi piszcie w komentarzach pod filmem.